Przewodniczący jest z dziesięć minut, bo ja muszę nowego linka.
A pracownicy dwadzieścia, zabrali dodatek. Ale zabrali dodatek motoryzacyjny. Także teraz na czterech brygadach będzie problem dwa tysiące.
Proszę Państwa, wznawiamy obrady. Bardzo proszę. Bardzo proszę zjawić się na sali. Jest przegłos. Bardzo proszę, aby Państwo zjawili się na sali.
Jest, tylko pani Marta Babicz jest zgłoszona w tej chwili u mnie. To bardzo proszę, pani radna Marta Babicz.
Ja bardzo krótko chciałam powiedzieć tylko, żeby prośba do B Z U K-u, żeby zamieścił na przystankach autobusowych informację, według jakiego rozkładu jazdy kursują miejskie autobusy, bo różnice między tymi rozkładami, które istnieją, a faktycznym stanem są dziesięć piętnaście minut. Ludzie są zdezorientowani, nie wiedzą, czy to jest rozkład sobotnio-niedzielny, czy to jest ten dawny. No wydaje mi się, że takie krótkie ogłoszenie nie jest jakimś wielkim wyzwaniem dla, dla B Z U K-u, a jednak uniknie się gromadzenia ludzi niepotrzebnie przez ileś tam minut stojących na, na tym przystanku. Jeszcze ponieważ jestem już przy głosie, to chciałam powiedzieć, że przepięknie zrobiony został orlik na osiedlu Niepodległości. Żal tylko duszę ściska, że stoi obiekt i nie może być w tej chwili używany. Ale rzeczywiście wykonany, nie wiem jaka firma robiła, ale robiła to w sposób niezwykle staranny, dokładny i mam nadzieję, że posłuży dłużej niż poprzedni. Dziękuję.
Dziękuję. Już można od poniedziałku chyba, można tylko sześć osób albo po majówce. W każdym razie będzie można korzystać z boisk. Proszę Państwa, ja na tamtym komputerze, który jest z tyłu, mam kilkanaście zdjęć, jak Państwa to interesuje. Nie ma Pana burmistrza, chciałem mu pokazać, jak wyglądają Bochnia, w szczególności inwestycja Rynek od nowa. Proszę Państwa, niejednokrotnie wskazywałem na to, że zmniejszenie powierzchni odpływowej, kilkukrotne zmniejszenie powierzchni odpływowej spowoduje to, że będą zalewane wszystkie piwnice w mieście i w centrum. I tak się akurat stało po wczorajszej ulewie. Jeżeli Państwo chcecie naocznie zobaczyć, jak wygląda ulica Solna, to zapraszam. Proszę Państwa, wiele milionów złotych wpakowanych w błoto. To nie jest rewitalizacja, to jest dewastacja. To jest dewastacja, ponieważ tam znajdują się budynki zabytkowe, również budynki, które są w posiadaniu samoistnym gminy miasta Bochnia, a w tej chwili je dewastujemy, podobnie jak budynki prywatne. I sto kilkadziesiąt, a może sto kilkadziesiąt kilogramów kory, którą wysypywano pod drzewkami, znalazło się, proszę Państwa, na prywatnych posesjach, na podwórkach. Proszę zwrócić uwagę, ona się tam znajduje, ponieważ spłynęła po, razem z wodą. Jakie będą konsekwencje, nie mam pojęcia. No szkoda, że, że nie ma tutaj pana burmistrza, bo chciałbym, żeby naocznie się przekonał po prostu, jakie są efekty programu Rewitalizacja i Rynek od Nowa. Zwracałem, od kilku lat zwracam uwagę na to, że inwestycja jest, przebiega w sposób nieprawidłowy, że jest źle zrobiony projekt, że zlikwidowano dobre rury F I sześćset mocne, które rury tak zwane ciężkie, które były wykonywane, jeszcze kanalizacja opadowa była wykonywana w dwa tysiące dziesiątym roku. Modernizowano po niespełna dziesięciu latach, no w dwa tysiące osiemnastym tak naprawdę po ośmiu latach wymieniano na rury gorszej jakości, a przy okazji zasypano w kilko, zlikwidowano kilkanaście kratek odpływowych i niestety konsekwencje tego mamy tego takie, jak Państwo możecie sobie zobaczyć. Proszę Państwa, ponieważ nie widzę nikogo, kto by się chciał zgłosić do głosu, ja w takim razie zamykam dziewiętnastą sesję Rady Miasta Bochnia. Dziękuję Państwu za obecność na tej sesji.